Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. O Maryjo, Ty zwyciężaj od morza po szczyty Tatr. O Maryjo, Tyś królową, niech pieśnią Cię sławi świat. Gdy nam wiary brak, Matko, zwyciężaj, kiedy krzyczy świat. Matko, zwyciężaj, w beznadziei czas. Matko, zwyciężaj, Ty pocieszaj nas. Matko zwycięska. O Maryjo, Ty zwyciężaj, od morza po szczyty Tatr. O Maryjo, Tyś królową, niech pieśnią Cię sławi świat. Bój o życie trwa, Matko, zwyciężaj, opada kłamstwa mgła. Matko, zwyciężaj, Bożej prawdy głód. Matko, zwyciężaj, błagamy Cię o cud. Matko zwycięska. O Maryjo, Ty zwyciężaj, od morza po szczyty Tatr. O Maryjo, Tyś królową, niech pieśnią Cię sławi świat. O Maryjo, Ty zwyciężaj, od morza po szczyty Tatr. O Maryjo, Tyś królową, niech pieśnią Cię sławi świat. O Maryjo, Ty zwyciężaj od morza aż po szczyty Tatr. O jakie zwycięstwo prosimy w uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. O jakie zwycięstwo się modlimy? To jest bardzo dobre pytanie, bo to jest pytanie o naszą ojczyznę, bo to jest pytanie o moje i Twoje serce. Gdzie jest moje i Twoje serce? Moi kochani, odpowiedź na to pytanie znajdujemy między innymi w dzisiejszej liturgii Słowa. W pierwszym czytaniu z Księgi Apokalipsy słyszymy takie słowa. Potem wielki znak się ukazał na niebie, niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzi, pożreć jej dziecię. O jakie zwycięstwo prosimy Maryję. Czytając te słowa z Księgi Apokalipsy, prosimy o zwycięstwo najpierw duchowe, o podjęcie walki duchowej. A czym jest walka duchowa? Walka duchowa, moi drodzy, jest przede wszystkim walką z wszelkimi przeszkodami, które utrudniają i powstrzymują nas w drodze do Pana Boga, w drodze przyjęcia Bożej łaski, w drodze uzyskania zbawienia. A kto szczególnie dba o to, by w tej walce każdy z nas poniósł klęskę. Przede wszystkim dba o to szatan, który jest głównym sprawcą grzechu, ale także źli ludzie, którzy są na jego usługach oraz nasze nieopanowane pożądania, złe myśli, światowe życie i wreszcie najgorsza przeszkoda to jest grzech. Maryja na mocy Bożego wybrania i zrodzenia Jezusa Chrystusa, ona wzywa Ciebie i mnie do walki z głównym wrogiem Boga i głównym wrogiem zbawienia, czyli starodawnym smokiem, szatanem, diabłem, kusicielem, kłamcą, ojcem kłamstwa. Każdy, kto, moi drodzy, postępuje na drodze łaski, kto chce być z Bogiem, kto żyje w miłości do bliźnich, ten człowiek musi mieć głęboką świadomość tego, że będzie bardziej atakowany przez szatana. Parafrazując tutaj słowa świętego Jana od Krzyża z dzieła Droga na Górę Karmel, trzeba by powiedzieć, aby postąpić na drodze zbawienia, trzeba mieć ciągłe pragnienie naśladowania we wszystkim Maryi, starając się upodobnić swoje myśli, słowa, czyny do jej życia, o których często warto rozmyślać, by je umieć naśladować i zachowywać. Maryja jest nauczycielką i mistrzynią w walce duchowej. Dziś więc modlimy się o zwycięstwo w naszej ojczyźnie, miłości nad nienawiścią, prawdy nad kłamstwem, życia nad śmiercią, pokoju nad wojną, ducha nad ciałem i materią, zwycięstwa godności człowieka nad panowaniem wygody i pieniądza, zwycięstwa wiary nad rozpaczą, bezsensem i niewiarą. Ta walka toczy się codziennie. Toczy się na całym świecie, ale przede wszystkim toczy się w sercu każdego z nas, bo serce jest areną niekończących się bitew i wojen o zwycięstwo Boga. Obrazem tej walki jest też dzisiejsza ewangeliczna scena, gdzie Maryja wraz z apostołem Janem stoi pod krzyżem. I tam właśnie pod krzyżem Chrystus Maryję daje za matkę świętemu Janowi, a on przyjmuje i bierze ją do siebie.
W osobie świętego Jana Apostoła, moi kochani, jesteśmy my wszyscy, ponieważ Chrystus daje Maryję za matkę także mnie i Tobie. Pod krzyżem Maryja przyjmuje pokornie krzyż, a tym samym toczy najskuteczniejszą walkę duchową z cierpieniem, krzywdą, bestialstwem, kłamstwem i śmiercią. Ona stoi przy miłości zawieszonej na krzyżu i przez to staje się obrazem wszystkich cierpiących, a szczególnie tych, którzy dzisiaj walczą o życie, walczą o swój dom, walczą o swoją rodzinę, walczą o wolność, walczą o pokój. Szczególnie na Ukrainie. A czy ty, kochana siostro i kochany bracie, przyjąłeś Maryję do siebie? Czy przyjąłeś tę królową zwycięstwa i cierpienia? Czy niepokalana królowa Polski jest również królową Twojego serca? Moi kochani, ziemską ojczyzną Maryi była Ziemia Święta. Ale jeśli weźmiesz Maryję do siebie i wszystko jej poddasz, to wówczas Twoje serce stanie się ojczyzną Maryi. Gdyby każde serce Polaka i każde serce Polki było ojczyzną Maryi, w której Maryja jest prowadzącą nas do zbawienia, której to Maryi słuchamy w naszym życiu społecznym, gospodarczym, ekonomicznym, zawodowym, rodzinnym, małżeńskim, to, moi drodzy, moglibyśmy autentycznie powiedzieć, że ona jest królową mojego serca. I to ona przynosi mi zwycięstwo, bo ona wyprasza dla mnie łaskę zwycięstwa. Moi drodzy, przez wieki widzimy, jak buduje się, można by tak powiedzieć, maryjna historia Polski. Bo przecież od początku, od momentu chrztu Polski, pierwsze świątynie, które na naszych ziemiach powstawały, to były świątynie dedykowane Najświętszej Maryi Pannie. A potem ten hymn, który przez wiele wieków był hymnem tych ludzi mieszkających na tej ziemi, Bogu Rodzica. Wreszcie śluby króla Jana Kazimierza w katedrze lwowskiej 1 kwietnia 1656 roku, kiedy błagał przed obrazem Matki Bożej Łaskawej, mówił: Wielka Boga Człowieka Matko, o pomoc i zlitowanie w klęsk pełnym i opłakanym stanie królestwa proszę.
Maryja nie czekała zbyt długo, bo już zaledwie, moi drodzy, kilka lat potem dokonuje się cud, że Szwedzi zostają odparci z naszych granic, a szczególnie obrona Jasnej Góry. Maryi przypisuje się też cud nad Wisłą i zwycięstwo nad hordą rosyjską, sowiecką. Wreszcie po upływie 3 wieków biskupi polscy w 1956 roku odnowili śluby królewskie. Śluby te są ciągle narodowym rachunkiem sumienia, który się nie zrealizował. Ta ziemia, na której żyjemy, jej kultura, jej historia, jej dokonania naukowe, uczelnie, szkoły, kościół, język, literatura, zabytki, nowoczesność są, moi drodzy, postawione od początku na fundamentach chrześcijańskich. Modliliśmy się dzisiaj w kolekcie, czyli w tej modlitwie na początku mszy świętej słowami: aby Bóg, który dał Maryję narodowi polskiemu jako przedziwną pomoc i obronę, sprawił, by religia cieszyła się wolnością, a ojczyzna rozwijała się w pokoju. Jakże trzeba nam dzisiaj walczyć o tożsamość naszej duszy, o tożsamość naszego narodu, którego historia jest jakże dramatyczna przez wieki. Jakże trzeba nam dzisiaj bronić wartości, które wyrastają, moi drodzy, z naszych chrześcijańskich korzeni. Europa dzisiaj się wypiera chrześcijaństwa. Europa dzisiaj wyrzuca Chrystusa. Chrystus jest niewygodny. Ale czy my możemy mówić o sobie, że jesteśmy, moi drodzy, pod płaszczem Maryi, że Maryja jest królową mojego i Twojego serca, kiedy mamy nieczyste sumienie? Kiedy z naszych ust płyną słowa, które zabijają? Kiedy jesteśmy nieuczciwi? Kiedy, moi drodzy, nie bronimy wartości wyrastających z Ewangelii? Kiedy przymykamy oko na zło? Kiedy manipulujemy drugim człowiekiem? Zawsze wtedy, gdy nie bronimy życia, gdy nie bronimy Bożych przykazań, gdy nie szanujemy krzyża, gdy nie szanujemy wizerunku Najświętszej Maryi Panny, zawsze wtedy, moi drodzy, możemy powiedzieć, że Maryja nie jest królową mojego serca.
Moi kochani, od 1 maja 2004 roku jesteśmy we wspólnocie Unii Europejskiej. To ciekawe, że u fundamentów tej wspólnoty było trzech jakże zacnych katolików, z których dwóch jest prowadzony obecnie proces beatyfikacyjny. Pierwszy z nich to Robert Schuman, Francuz, premier, minister, moi drodzy, minister spraw zagranicznych w rządzie francuskim, który podkreślał, że wartość Europy to Europa wartości. Codziennie uczestniczył we mszy świętej. Wreszcie drugi z nich, Alcide de Gasperi, który umarł w opinii świętości, twierdził, że jednoczenie Europy jest potrzebne jako zapora przeciw komunizmowi. To były lata 50. I wreszcie ostatni z nich, pierwszy kanclerz RFN, Konrad Adenauer, mówił: podstawą jedności Europy jest idea wspólnoty chrześcijańskiej, kultura i cywilizacja europejska. Jak daleko, kochani bracia i siostry, ta wspólnota odeszła od tych ideowych założeń. Może to jest pytanie też, jak my daleko odeszliśmy od tego. Wreszcie, jak daleko od tych ideałów odeszła nasza ojczyzna. Czy rzeczywiście Królowa Polski jest królową naszych serc? Wnikliwy obserwator dostrzega także, że nawet, moi drodzy, flaga Unii Europejskiej, która została zatwierdzona 8 grudnia, czyli w święto uroczystość Matki Bożej Niepokalanej, nieświadomie to się stało. Miało to być 9, a stało się 8, bo tak Maryja chciała. Autor, projektant tejże flagi sam wyraźnie mówił, był katolikiem, Arsène Heitz, mówił, że inspirował się cudownym medalikiem Katarzyny Labouré, gdzie Maryja jest właśnie w otoczeniu 12 gwiazd. Wyraźnie mówił, że ta flaga jest nawiązaniem do fragmentu Apokalipsy, który przytaczałem dzisiaj na początku tego kazania.
Dzisiaj jak się tłumaczy tę symbolikę? Że to jest symbolika jedności, że to jest symbolika 12 miesięcy, że to są symbole zodiaku. Dziś nie mówi się o tym, czym naprawdę jest w zamyśle autora choćby ta flaga. Kochani moi, trzeba by jasno powiedzieć, że w takim kontekście widzimy dużą hipokryzję niektórych państw europejskich i całkowite odejście od chrześcijańskich fundamentów. Prośmy więc, aby w naszej ojczyźnie Królowa Polski, Maryja, była królową naszych czystych sumień, królową dzieci i młodzieży, królową czystych myśli, chroniącą przed brudem nasze serca. Maryjo, bądź królową moich snów nadziei. Uchroń przed fałszem me serce. Nie pozwól w pieniądz je zamienić. Bądź królową moich dni i nocy. Uchroń przed zdradą me czyny. Nie pozwól w rozpacz je zamienić. Bądź ze mną, gdy czekam na niebo wieczne. Amen.